Dzisiaj wykonamy dla Państwa ciasto piernikowe z zawartością marchewki i jabłka. Myślę, że jest to obowiązkowa pozycja przy wigilijnym stole. A przepis jak zwykle pokaże nam Maciek.
Przygotowanie piernika zaczynam od wymieszania mąki z proszkiem do pieczenia, przyprawą do piernika, cynamonem i kakao. Mąkę z przyprawami przesiewam przez sito. Dzięki temu nabierze ona powietrza, a nasz wypiek będzie lekki, puszysty i pozbawiony grudek. Podczas przesiewania wszystkie składniki bardzo dobrze nam się połączą. Obraną marchewkę i jabłka ścieram na tarce na dużych oczkach. Jabłka odciskam z nadmiaru soku i przekładam wraz z marchewką do miski, żeby wymieszać razem z przyprawami. Białka oddzielam od żółtek i wraz z rafinowaną oliwą z oliwek i miodem dodaję do masy. Całość teraz bardzo dokładnie mieszam. Białka ubijam na sztywną pianę i delikatnie mieszam z masą na naszego piernika. Białka dodaję w dwóch partiach, wtedy nasze ciasto będzie bardziej puszyste.
Tak przygotowaną masę przelewam do blaszki o wymiarach dziesięć na trzydzieści centymetrów. Nie zapomnijmy, żeby blaszkę wyłożyć pergaminem. Piernik piekę pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut w stu siedemdziesięciu pięciu stopniach. I teraz dwie ważne informacje podczas pieczenia ciasta. Pierwsza to taka, żeby ciasto zawsze wkładać do nagrzanego piekarnika. Druga zaś, żeby wyłączyć termoobieg i piec góra-dół. Unikniemy wtedy nadmiernego wysuszenia ciasta. W czasie, gdy piernik nam się piecze, ja przygotuję szybką polewę, która będzie składać się z jogurtu naturalnego, dwóch łyżek kakao i miodu. Wszystkie składniki przekładam do garnka, podgrzewam na małej mocy palnika i mieszam do połączenia składników. Czuję, że piernik mamy gotowy. W domu unosi się niesamowity zapach przypraw korzennych. Ciasto zostawiamy na dwie godziny do wystygnięcia. Chłodny piernik wyciągam na deskę. Z tego przepisu powinno wyjść dziesięć dwanaście porcji. Naszego piernika dekoruję polewą i kończę ulubionymi orzechami. W naszym wypadku będą to nerkowce. Tak wygląda nasz aromatyczny piernik z jabłkiem i marchewką.
Do dzisiejszego przepisu użyliśmy jabłek, pełnoziarnistej mąki, kakao, jajek, miodu, rafinowanej oliwy z oliwek, jogurtu naturalnego, proszku do pieczenia bez aluminium, przyprawy do piernika, cynamonu i marchewki.
Tak właśnie wygląda nasz piernik. Dajcie nam Państwo znać w komentarzach, jak smakował. A na dziś z naszej strony to już wszystko. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.